Luczek, jesteśmy w szkole i musimy stąd uciec, ale czekaj, możemy otwierać również takie szafki w poszukiwaniu jakichś super przedmiotów.
O tak, tylko ja muszę oczywiście pójść do mojej szafki i zabrać moje rzeczy.
Faktycznie, a ja znalazłem banana!
To banan w szkolnej szafce? Komu to jest potrzebne? To jest normalnie na przerwę obiadową.
No chyba tak, ale nieważne. Musimy iść na pierwszą lekcję, tylko dlaczego tu jest taki króliczek na środku? Ha, jest to troszeczkę podejrzane.
To on ma króliczek, to jest pewnie jakiś rysunek po prostu. Patrz, tu jest klasa, jest pierwsza oczywiście WF.
I kto to jest? Dzień dobry. Dawaj mi pieniądze albo nie przejdziesz. O ty najgorszy uczniu, co to ma być? Widziałeś to? Musimy dać mu kasę.
O ja, on chce nas okraść, no ale dobra, uzbierajmy te 20 dolców i dajmy mu.
Ale poczekaj, zaczyna się teraz matematyka. Nie dajemy mu pieniędzy, idziemy na matmę szybko.
O tak, proszę pani, przepraszamy za spóźnienie, już jesteśmy.
Ale fajna szkoła, no ja nie mogę, na pewno tutaj się nic złego nie stanie.
Siedzę koło ciebie, Pimpek, dzień dobry.
Ale wiesz co, Luczek, ta matma jest nudna, nie chce mi się tutaj siedzieć. Dawaj teraz na stołówkę, ja bym coś zjadł.
O tak, zjedzmy te banany, które mieliśmy. O, tutaj jest coś do kupienia.
Wow, mamy jakąś kawę, jakiś ser i nawet takie mięso, tylko wiesz co? Musimy dać 15 złotych temu typowi, więc chyba zaoszczędzę trochę. Skończyła się już przerwa, ale szybko! Musimy teraz iść tutaj, zaraz, to jest chyba sala detention. Tutaj znajdują się osoby, które są niegrzeczne. Dlaczego my tutaj siedzimy?
Ej, no właśnie, i chwilę. Coś się stało, Pimpek, chwileczkę, czy teraz jest noc?
Czekaj, dlaczego my tutaj siedzimy aż do nocy? O co tutaj chodzi? Musimy usiąść i być cicho. Ale dlaczego? Co my zrobiliśmy? Nie podoba mi się to. No dobra, mam nadzieję, że nic nam się nie stanie.
Pimpek, ale zobacz, co jest za książka na środku.
Co to jest? O matko, jak to strasznie wygląda! To jest jakaś maskotka, ale dlaczego ona jest taka straszna? I nie ma nauczyciela, halo!
Pani nauczycielko, my już jesteśmy w klasie.
Nikt tu nie przyszedł, ale mamy tą książkę. Ona jest mega dziwna. Dobra, przeczytajmy ją. Ta maskotka lubi się bawić, ale super!
Patrz, jak ona wygląda, ona jest szczęśliwa i nagle dzwonił dzwonek i co dalej?
Wszyscy wychodzą do domu, ale super! Ale maskotka zostaje.
O nie, ona jest sama w szkole w nocy.
Uczniowie, którzy się źle zachowują, zostają po szkole i ta zabawka jest dla nich niemiła.
O nie, i zamyka ich.
Oni uciekają, tylko nie mogą się przewrócić. Ale nikt nie może uciec od tej maskotki. Co to było!
O nie, Pimpek, czy my jesteśmy niegrzecznymi dziećmi?
Nie, nieprawda, tak nie jest. To pewnie są jakieś żarty. Chodź, idziemy chyba do domu, bo już jest późno, co nie?
Tak, proszę nam otworzyć. O, nie da rady wyjść. O, jednak tak. Dawaj szybko do wyjścia ewakuacyjnego.
O tak, uciekamy stąd, na, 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 na. I zaraz, nie wiem dlaczego, ale mam złe przeczucia, Luczek.
Chwileczkę, nasze drzwi są zamknięte.
Co to jest? Nie, my nie uciekniemy. Tu jest jakiś klucz, a nawet trzy kłódki, taka brązowa, zielona i niebieska.
I żeby uciec stąd, musimy znaleźć klucze do nich.
To jest bardzo prawdopodobne, chodź, poszukajmy. Klucze są ukryte w szafkach i musimy je znaleźć, żeby uciec.
Mają różne kolory i tak wyglądają, ale chwilę, tutaj jest bardzo dużo zabezpieczeń.
Co to jest? O, tu są lasery, tego wcześniej nie było.
To pewnie ta maskotka zrobiła. Dobra, Pimpek, powodzenia, musimy się stąd wydostać.
Kto tu jest? O, my ją widzimy, ale on jest straszny!
O nie, Pimpek, naprawdę on tutaj jest, ale my naprawdę jesteśmy takimi złymi dziećmi. Dobra, szukamy tutaj w skrytkach. Aaaa!
Co jest? O nie, co się stało?
Tutaj była maskotka, Pimpek, nie otwieraj tej szafki.
Mnie też przestraszyła, ale to było straszne, ja nie mogę, nie widziałem tego. Ła, tutaj też jest!
Pimpek, musimy uważać, otwierać dobre szafki.
Nie możemy stracić życia, bo będzie mega niefajnie! O nie, ale to jest straszne! <laughs> Ta maskotka jest przerażająca!
O tak, musimy otwierać wszystkie szafki i musimy naprawdę liczyć, że jej tam nie będzie.
Czekaj, ktoś chyba znalazł wszystkie klucze, ale super!
O tak, wracajmy, tylko uważaj oczywiście na lasery.
No nie mogę, one są trudne. Tak, uciekamy szybciutko! Ale fajnie, udało nam się stąd uciec. Ale co to jest za dziwny korytarz? Nie podoba mi się to, dlaczego to tak wygląda?
Czemu ta droga jest taka długa? I dlaczego znowu jesteśmy w szkole, tylko tym razem za dnia? Co jest?
No bo Luczek, my musimy chodzić do szkoły! Nie możemy zostać w domu, to jest nasza jedyna szkoła w okolicy. Znowu to musimy wejść.
O nie, dobra, teraz będzie inna lekcja, może chemia. A nie, Pimpek, zobacz, idziemy na informatykę, na komputery.
Tak, ale super, uwielbiam komputery i telefony, ale fajnie.
O tak, kliknij w komputer.
Wow, co tu się dzieje? Dzień dobry! O, zaraz. Musimy zapamiętać tą kolejność i w to kliknąć, czyli żółty, żółty i czerwony. Teraz jest mega trudny. 3 razy czerwony, raz niebieski i raz czerwony.
Damy radę, Pimpek.
O tak, kliknąłem i znajduję pieniążki, a to, jakie to jest trudne!
Ale Pimpek, damy radę, to jest coraz cięższe, dobra.
Ja cię kręcę, nie wiem, czy dobrze klikam i ostatni był niebieski.
To była jednak zła odpowiedź. Jesteśmy teraz na stołówce, na szczęście koniec zajęć i możemy teraz sobie coś zjeść. O tak, a miam, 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 miam.
Ale chwileczkę, my jesteśmy w stołówce, a co jest przed nami?
Te drzwi się prawie otwierają, co tu się stanie? O nie!
To jest jakaś drużyna zawodowa!
Tak, i oni chyba chcą nam coś zrobić. Zobacz, jaki on jest agresywny. Ej, ktoś mi ukradł coś z mojej szafki. Teraz za to zapłacicie. Nie, my tego nie zrobiliśmy. Uważaj, Luczek, nie daj się rozwalić. Ja mam coś takiego, zniszczę cię, chodź tu.
O nie, Pimpek, musimy uważać, oni w nas strzelają!
Ale oni są mocni, ale ja jestem silniejszy.
Skąd ty masz rzeczy, Pimpek?
Mwahaha, ale ich rozwalę, chodźcie tutaj wszyscy.
Pimpek, obroń mnie, ja nie mam żadnej rzeczy!
Spokojnie, rozwalam cię, a macie, a macie, a macie, rozwalę was wszystkich! Już jest koniec, patrz ile ma życia i uwaga, pokonaliśmy go, o tak!
My ci nic nie zabraliśmy z szafki, znaczy może, ale dobra, trudno!
Jesteśmy silniejsi i o to chodzi, mwahaha! I znowu jest noc, no ja nie wytrzymam!
Oni tutaj nas trzymają specjalnie do nocy, bo potem przychodzi ten potwór!
To prawda, co to ma być? I do tego teraz jest późno i ten króliczek chodzi po całej szkole. Musimy znaleźć inne wyjście. Patrz przez to okno.
O tak, uciekamy do domu!
Ale fajnie, zobacz, możemy się bawić na bujanych konikach.
Ale super, juhu!
Jakie to jest fajne, widzisz to?
O tak, dawaj na zjeżdżalnię!
Tak, ja też chcę na zjeżdżalnię. Ale to będzie super. Nie no, ten plac zabaw jest taki fajny. Uhu, zjeżdżam.
Koła w nocy i plac zabaw jest epicki!
Ale to jest super, można się tyle bawić. Nawet można wejść na huśtawkę. Ktoś tutaj zagląda do okna i to jest ta maskotka.
O nie, ona jest straszna i coś do nas mówi!
Ona się z nami przywitała, ale mi się to nie podoba. O, ona chce z nami się bawić w chowanego.
Wiesz co, my nie chcemy chyba!
No właśnie, ale nie mamy wyboru. O nie, ona tutaj jest i uciekaj!
Ona za nami jest, tuż za nami, szybko!
O nie, o nie, błagam, tylko nie spadnij, Luczek, ona jest tak blisko!
Jestem koło ciebie, a ty jesteś ostatni!
Nie, tak nie może się to skończyć. Proszę, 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 uciekamy stąd. Ła, zjeżdżamy!
O tak, dawaj jak najdalej, tutaj w prawo!
O nie, o nie, co tu się dzieje? Ja się bardzo boję, ona zaraz nas dogoni!
Nienawidzę tego, czemu to jest takie straszne?
<laughs> Zostaw mnie, zabawko, ja nie chcę być koło ciebie. Jestem ostatni, muszę być szybszy!
Dawaj, tutaj już jest wyjście chyba, patrz, tutaj jest oczywiście.
Jakieś przejścia, co tu się dzieje? Ale nie, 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 my musimy szybko tutaj uciekać. On cały czas za nami jest!
On jest najbliżej ciebie, Pimpek, dlaczego biegnie?
Tak, on teraz przyspieszył, nie, zostaw mnie, ty głupia zabawko, ja z tobą nie chcę mieć nic wspólnego!
Błagam, ucieknijmy, schodzimy tutaj na dół i jesteśmy! Wow, chyba nam się udało.
O tak, czy my uciekliśmy od niej?
Tak mi się wydaje, <laughs> haha, ale głupia zabawka, nie zdążyła nas dopaść. Ale to jest ostatni dzień w szkole, ja już więcej tutaj nie przychodzę. I uważaj, tutaj są osoby, które chcą nas skrzywdzić. Musimy ich rozwalić, o nie, oni mają za dużo życia. Dobra, wiesz co, ja się z nimi nie będę zadawać.
Pimpek, pomocy, on mnie bije, zobacz, ała!
O nie, Luczek, czekaj, rozwalę go, chodź tu, a masz, a masz, a masz!
O nie, Pimpek, oni mnie biją, o nie, i dead, dead!
Luczek, nie, on umarł, wy najgorsi! A, no nie mogę, ja muszę iść do klasy, przepraszam cię, Luczek. <laughs> To jest koniec Luczka. A my mamy jakieś testy, ktoś tutaj sprawdził naszą ocenę i dostałem A z plusem, ale fajnie. A ktoś tu dostał F, ale słabo. Szkoda, że nie wiem, co dostał Luczek. <laughs> To jest takie przykre, że go tu z nami nie ma. Ale musimy to przeżyć za to, co oni zrobili Luczkowi. Ale zaraz obudziłem się w tej sali, ale mi się to nie podoba, no nie. To jest ostatni dzień, kiedy tu siedzę i patrzcie, te okna, one zostały zamurowane. Chyba ta maskotka wie, że nie możemy uciec i uwaga, musimy uważać. Jak tylko go zobaczymy, to trzeba się ukryć. Mogę się ukryć w szafie, ale super, dobra, nie widać mnie. A gdzie jest ta maskotka? Chyba nikogo tutaj nie ma. Dobra, wydaje mi się, że możemy iść dalej. Nie, on tu jest! O matko, on tu idzie i szuka niegrzecznych dzieci. Na szczęście ja jestem schowany. Na, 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 na. O nie, jakie to jest straszne. Teraz mamy czas, szybko, te dziewczyny uciekają, więc my też tak zróbmy. O nie, tylko ta zabawka, ona zaraz tutaj za nami jest. Do wyjścia w tej chwili, ona nas nie może złapać. O, ale on jest wkurzony, on się tak zdenerwował, że uciekliśmy. Nie, co on nam zrobi? Musimy pokonać tego szalonego królika, nie! Bądźmy ostrożni, musimy go rozwalić. A masz, a masz, on ma strasznie dużo życia, ale ja mam coś takiego, mogę do niego strzelać. On się gdzieś zakopał i wyskakuje. Nie, to jest zbyt mocne. Teraz rzuca jakimiś marchewkami. O nie, o nie, jakie to jest trudne. I ktoś tu umarł. Nie, kolejna osoba. Zostaliśmy już w dwójkę. Rozwalę cię, ty głupi króliku. A masz, a masz, niszczymy go. Zostało mu już tylko pół życia, ale to jest mało. Chodź tu, króliczku, musimy cię rozwalić. Ty nie jesteś taki mocny. Ała, ale zadaje bardzo dużo życia. I patrzcie, jak on ma mało życia. Rzuca tymi marchewkami, ale chyba nam się uda. Rozwalimy go! To jest twój koniec, głupi króliku. Co ty próbujesz robić? A masz, uwaga, zginąłeś! Ale nam się udało, pokonaliśmy go, a to jest jego ciało. O, nareszcie to jest koniec, jak dobrze!